Siemanko, taka szybka aktualizacja. Brugmansja, nie znam nazwy, ale piękna. Jak podrosła, pytacie? No tak podrosła. Tylko będę chciał potem wyprowadzić na jeden pień. Tak to wygląda. Pryskałem wczoraj, bo takie czerwone robaczki pod spodem się wpierdzielały. To takie jakieś takie białe coś się porobiło. No i biała brugmansja też tak już, no ładnie wygląda bynajmniej, zobaczcie. Stoi to tutaj, kurde, na moim mikroganku. Na razie. Potem, jak troszkę podrośnie, trafi do gruntu. Jak wam nie rosną, to się nie dziwcie, jak zostawiliście w tych samych doniczkach albo w jakichś dwulitrowych. Ja od razu dałem do 5 albo 7 litrów, coś koło tego. I one zaraz będą przekorzenione. Także tak to wygląda. Myślę, że zakwitną w tym roku, jeśli będzie pogoda. Jak nie, to tam dłużej je potrzymam w szklarni. Albo tu jeszcze, bo tu też jest ciepło, bo patrzcie, ja mam tu takie daszki, sraszki, jakieś folie. I jak tu grzeje, to naprawdę jest tutaj palnik. Także z ręką widzicie, no elegancko już wyglądają. Wszystko git malina. Także brugmansje z Biedronki żyją, mają się dobrze, ta, jak jest bardziej gorąco, to klapią jej liście na dół. Przypominam, bo kolejne pytania były, czy brugmansja to datura? Wpiszcie sobie w Wikipedii. Nie. Datura ma kwiaty do góry, brugmansja ma kwiaty w dół. I to jest to. Nie wiem, czy daturę da się na więcej lat, czy drewnieje, bo nie miałem, ale brugmansja drewnieje. Widzieliście kolejne wcześniejsze odcinki, jakie grube pały już mam w ogródku. Także jest dużo, dużo wieloletnia w brugmansje, potem rosną jak drzewa. Znaczy, no wiecie, no w naszym klimacie trzeba je przycinać, ale tam u siebie to pewnie wielkie, potężne bydlaczki. No, także tak to wygląda. Piękne, ciekawe, czy będę taki sam miał kolor, czy to się uda, czy to nie jest jakiś wałek. Biała to biała, widzicie? Brugmansja to brugmansja. Ktoś mi pisał, że odmiany są pisane, tu mam akurat taśmę. Nie znalazłem na pudełku nigdzie. To sanguinella, czy jak to się nazywa? Już nie pamiętam. Zimna, czy coś takiego, że ona nie chce kwitnąć. Ale zobaczymy, pożyjemy, jak to będzie. Dobra, trzymajcie się.